Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Arten i po raz kolejny na moim kanale pokażę Wam mój kolejny unboxing, a jest nim film na D V D Bohemian Rhapsody. Tak właśnie go kupiłem, jak mówiłem w poprzednim filmie. No to go rozpakowuję. Dobrze, folię odłożę. Tak on właśnie wygląda z przodu. Bohemian Rhapsody. Tak na grzbiecie. Tak z tyłu. A tak w środku. To jest film o zespole Queen. Bardzo fajna płyta z filmem na D V D. No to mi jeszcze został Mortal Kombat kompletna edycja. No to trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie, cześć.